Cześć, tu Mariet. W ramach podnoszenia poprzeczki bardzo powolutku, małymi kroczkami idziemy w stronę szycia ubrań i dzisiaj na pierwszym planie mamy majtki. Będziemy szyli z wykroju. Wykrój pochodzi ze strony papavero kropka p l. To są bloomersy, czyli zakryj pampki, takie gacie na pieluchę, które możemy ubrać na taką pogodę, jak teraz, mam nadzieję, się zbliża, czyli idealne na upały. Ja na tutorialu dzisiejszym generalnie przygotowałam dwie wersje. To jest ten sam model, to są bloomersy Papavero model C, czyli najprostsza wersja, ale najbardziej jakby marszczona, o największej objętości. Na nagraniu będę szyła z Wami takie bloomersy, one są uszyte z dzianiny, to jest jersey z elastanem. Przed nagraniem uszyłam takie same bloomersy, ale z tkaniny, przy czym dużo trudniej jest uszyć je z tkaniny, ponieważ po pierwsze chciałam pokazać, jak uszyć na zwykłej maszynie takie gatki, a tkaninę jednak powinniśmy obrzucić na overlocku, żeby się nie strzępiła. Dodatkowo za chwilę zobaczycie, jak wygląda wykrój, szablon na takie y, majciochy bobasowe. I jak wiemy, tutaj nogaweczki są cięte w łuk, prawda? A łuki bardzo trudno jest podwijać do środka. W tym szablonie przewidujemy podwinięcie po łuku, więc zwyczajnie dużo prościej jest uszyć je z dzianiny, z dzianiny elastycznej. Wyglądają naprawdę uroczo. I moja córka w tych już była dzisiaj, w tych jeszcze nie. W każdym razie do kompletu, do chustki, którą szyliśmy trzy odcinki temu, możecie sobie zrobić taki zestawik, gatki i chustka na głowę i to będzie naprawdę mega urocze. Także przygotujcie sobie jersey, najlepiej z elastanem, żeby było Wam łatwiej. I co na wykroju będę pokazywała, tym, który już będzie wycięty za moment. Te od tych różnią się praktycznie niczym, natomiast dodałam sobie zapas, dodałam sobie no tak ze trzy centymetry na to, żeby podwinąć do wewnątrz i tutaj mamy troszkę wyższe gatki, te są troszkę niższe, ale pielucha ciągle nie wystaje. Także zapraszam Was na film.
Po to, żeby nie uciskały naszych dzidziusiów w pasie ani w nóżkach. Gumka, którą będziemy wciągali w nogawki, jest cienka, to jest guma dziana pół centymetra, guma w pasie to jest dwa i pół centymetra. Do uszycia naszych bloomersów dzisiaj przygotowałam sobie jersey bawełniany. On też, jak widzicie, jest elastyczny, jest dość cienki, więc dobrze się układa, kiedy mamy sporo marszczeń, a ten szablon przewiduje naprawdę sporą objętość, biorąc poprawkę na pieluchę pod spód. Szablon, jak widzicie, różni się przód od tyłu tym, że przód jest dużo krótszy, czyli szew z tyłu ma nachodzić na przód, także żeby nikt nie był zaskoczony, tak wygląda gotowy już wycięty szablon. No i klasycznie składamy sobie materiał, z którego będziemy szyli, prawa strona do prawej.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
I przykładamy szablon na złożeniu. Przypinamy go szpilkami, żeby nam się nie rozjeżdżał podczas szycia. Jak widzicie, na tym szablonie już mamy zaznaczone zapasy na szwy, tą jakby obwódką dookoła, także nie musimy ich dodawać. Natomiast ja dodaję jedynie te trzy centymetry, jak widzicie, u góry, po to, żeby mieć te gatki troszkę wyższe i móc wciągnąć gumę, nie doszywając dodatkowego pasa. Tylko od razu zrobić sobie tunel z jednego kawałka materiału. Wydają się, wydają się ogromne, <laughs> ale zobaczycie, że po wciągnięciu gumek e, będą idealne. Ja akurat tutaj rozmiar osiemdziesiąt dla swojej córki przygotowuję. I analogicznie druga część szablonu również przykładam na złożeniu od strony, gdzie są strzałki. Tam ma być środek. I ponownie zostawiam sobie te trzy centymetry od góry zapasu na podwinięcie naszych bloomersów.
Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
I tak wygląda ich przód już skrojony.
You whip up my appetite.
Don't leave me here high and dry.
Tak wygląda tył. Wygląda na bardzo duży. Ja bym się w niego najpewniej zmieściła przed wciągnięciem gumek. I na początek przeszywamy sobie oba boki, czyli składamy oczywiście przód naszych bloomersów do tyłu, prawa do prawej strony i zaszywamy jeden bok i drugi bok analogicznie, a na końcu samym zszywamy dół, czyli krok. Jak widzicie, to jest tak proste, że żadnej tajemnej wiedzy Wam nie muszę dzisiaj przekazywać. Natomiast z takich przydatnych do szycia bloomersów rzeczy, igłę tutaj mam oczywiście do jerseyu, to jest igła stretch. Szyjemy z jerseyu po to, żeby było nam łatwiej podwijać na łukach. Teraz będę przechodziła do podwijania miejsc, gdzie wszywamy tunele. Zaczynamy sobie od tunelu w pasie i bierzcie poprawkę na to, że w pasie mamy tą gumę szerszą, czyli ten tunel musi być e, oczywiście większy. Przeszywamy go ściegiem prostym, zostawiamy sobie oczywiście pół centymetra e, po zaryglowaniu na wciągnięcie gumki do środka agrafką. Ważne jest, żeby ten otwór, zwłaszcza w nogawkach, e, i cały ten tunel nie był tak szeroki jak gumka, tylko tak szeroki jak nasza agrafka. Bo w tych pierwszych z tkaniny, które szyłam jeszcze wczoraj, zrobiłam sobie idealny tunel na gumkę, ale nie był idealny na agrafkę i ostatecznie musiałam go wypruć, ponieważ po prostu nie zmieściła mi się agrafka, którą chciałam gumkę przeciągać, więc na to też warto zwrócić uwagę. I tak wygląda nasz pas, już przeszyty, bardzo ładnie wygląda. Będziemy teraz podwijali sobie w tym momencie nogawki już. Podwijam na jeden raz. Mogłabym podwinąć na dwa razy, żeby nie było widać brzegu materiału, ale nie widzę takiej potrzeby w tym momencie. To jest bardzo miękki jersey, dziecku to nie będzie w żaden sposób przeszkadzało. I oczywiście znowu zaczynamy nasze szycie od zaryglowania. Po łuku nie podwija się łatwo. Tutaj trzeba trochę manewrować tym materiałem. Na szczęście jersey wiele wybacza, więc możemy sobie e, troszkę go ponaciągać, żeby ten łuk udało się zachować.
To, że bloomersy też mają takie spore marszczenia, daje nam to, że te podwinięcia na łukach wyglądają dobrze. Wyglądają po prostu dobrze i możemy w ten sposób wykończyć dół nogawek. Też zostawiamy sobie tutaj to pół centymetra, żeby weszła i gumka, i agrafka przez nasz tunel i przez nasz otwór. I dokładnie to samo robimy z drugą, z drugą nogawką.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh,
I voilà, to już prawie koniec. Zostało nam wciągnięcie gumy. Yy, Tutaj jaka ma być długość tej gumki, to jest akurat obwód w pasie mojego dziecka minus trzy centymetry, bo guma jest dość miękka. Nawlekamy, nabijamy sobie gumę na agrafkę i przez otwór, który zostawiliśmy sobie w nogawce, wciągamy gumkę do samego końca. Ja akurat w tych bloomersach nie będę zaszywała na końcu tych otworów, dlatego że dzieci mają przeróżne obwody udek. Jedne są bardziej pulchne, inne są chudsze, więc ja to po prostu zostawię, żeby w razie potrzeby dopasować obwód do nóżki mojego dziecka.
Well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind
I dokładnie to samo robimy z drugim otworem na nóżkę. Wciągamy sobie gumkę. Ponieważ ta gumka jest cienka i bardzo miękka, ja jej nie zszywam, tylko po prostu związuję sobie obie końce na supeł. Oba końce na supeł związuję i to w zupełności wystarcza. Jest na tyle delikatne, że nie będzie dziecka po prostu gniotło. Natomiast już ta gumka w pasie jest na tyle szeroka, że musimy ją po prostu zszyć oba końce ze sobą, wciągnąć do środka i możemy zaszyć tunel. Bloomersy są gotowe.
My mind. Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give
Gotowe. To było y, tak łatwe, jak wyglądało, że jest łatwe, także zachęcam Was serdecznie do podjęcia próby uszycia własnych zakryjpampków, bloomersów, gacioszków, czy jak tam sobie chcecie nazywać, sprytne majtki na pieluchę. Y, obie wersje są bardzo łatwe. Jeśli zajrzycie sobie na stronę Papavero, znajdziecie tam dużo więcej wersji. Są takie gatki z falbankami, z kokardkami, z szelkami. Ja uszyłam najprostszą wersję, żeby pokazać Wam, o co tutaj chodzi i jak takie podstawy sobie ogarnąć. To jest dobry czas na szycie gaci, bo pogoda będzie, mam nadzieję, coraz lepsza, także do piaskownicy, do wózka, nawet na chrzciny. Jeśli uszyjecie z jakiejś delikatnej koronki czy batystu haftowanego, to będzie super, super, super ubranko. Jeśli wasz, jeśli podobał Wam się mój filmik, jeśli cokolwiek, jakkolwiek zachęciłam Was do tego, żeby usiąść do maszyny, zachęcam, żebyście zasubskrybowali mój kanał, będę bardzo wdzięczna i zapraszam na kolejne nagranie. Cześć!